Czytanie z listu świętego Tymasza do Marioli, córki Gerarda. I wyszedł Pan z uczniami swymi przed chatę, aby grzbiety od siedzenia umęczone wyprostować. I na pielgrzyma wzrok zwrócili, który ku Hebronowi kroczył, a pielgrzym ów lewą ręką kostur żelazem okuty trzymając, prawą w powietrzu wodził, jakoby ziarna siać pragnął. A szata jego wiatr czyniła wtedy ogromny, aż uczniowie do rowu cofnąć się musieli. I rzekł Pan, oczy z piachu przecierając: kto wiatr sieje, burzę zbierać będzie. I zaiste prawdę rzekł Pan, albowiem kiedy pielgrzym skrył się za pagórkiem, piorun z nieba strzelił zygzakowaty. I pobiegli uczniowie sprawdzić i nic nie znaleźli, tylko sandały dymiące.